Fifi Fly i Phoebe Frog podróżują cały rok. Fifi Fly i Phoebe Frog, podróż z nimi to jest to.
Uwaga na skrzydełka, uwaga na skrzydełka!
Weź, jocie, ale jesteśmy normalnie gwiazdami, jocie.
Nie wchodzimy na scenę!
Podróżują cały rok.
Wow, ale fajnie znowu tu być z wami. Słuchaj, Fifi, oni chyba nas lubią, chcą się tak przywitać z nami. Super.
No, dobrze, że nie wiedzą, co ja mam na rękach.
<laughs> No dobrze, lepiej, lepiej dobrze.
Wiecie, muchy siadają na różnych rzeczach.
No właśnie, może lepiej nie mów, bo nie będą chcieli się z tobą witać.
No, y, to może się przywitajmy naszym hasełkiem.
E... No dobra, ciekawe, czy jeszcze w ogóle coś pamiętają. No uwaga, uwaga.
Y, na pewno.
No trzy, cztery. Mucha z żabą ruszają z pomocą.
Mucha z żabą ruszają z pomocą. No chyba my mamy czasami problem z tym hasełkiem.
No. Nie no, co ty, przecież świetnie pamiętamy, no.
O, a słuchaj, wczoraj widziałam taki fajny y, program na National Geographic y, o, ty, o przywódcach stad.
No. No, no, no.
I, i było...
Mm, ty to lubisz o tych zwierzętach oglądać, co?
No nie, no bardzo zwierzaki mnie kręcą.
No.
No i ten, i y, były wilki, no i że zawsze jest taki jeden przywódca i on rządzi wszystkimi i on ma w sobie taką moc lidera.
No, no, no. No.
I ja tak czuję, że to może być moja nowa supermoc.
Wow, super.
Ja chyba to mam.
Moc lidera?
No?
Okej, no, no, a przepraszam, a, a kim ty niby rządzisz?
No jak to kim? Tobą.
No, Fifi, ty to jesteś naprawdę, masz poczucie humoru, Fifi. Przecież po pierwsze ja jestem większa, po drugie jestem starsza, <laughs> więc chyba wiadomo, kto tutaj rządzi.
<laughs> Ale ty, ty słuchaj, ty nie masz wizji. Yy, ja, yy, lider to musi po prostu wiedzieć, widzieć, gdzie prowadzi. Yy, a ja, ja po prostu w tych moich oczach, słuchaj, ja mam osiem tysięcy małych oczek i ja, słuchaj, ja rejestruję dwieście obrazów na sekundę, więc ja wiem, gdzie mogę nas poprowadzić, a ty, ty masz tylko dwa takie oczka.
Co ty?
Wyłupiaste.
A, Fifi, Fifi, wiesz co, ale każdy przywódca stada to musi wiedzieć, jak bronić tych, którym przewodzi. I ja na przykład, to kochana, ja mam taki język, że jak nim chlasnę, to nokautuję od razu różne takie tam stworki. I w kilka milisekund mogłabym złapać taką myszkę jak ty.
Akurat.
No.
Ty jesteś wegetarianką i na pewno nie wiesz, jak się to robi.
Oczywiście, że wiem, tylko wybieram tak nie robić, bo jestem miła.
Tak.
Tak, tak, tak. No, no.
To wiesz co? To może się jakoś zmierzymy, która jest lepsza i ważniejsza.
No dobra. Świetny pomysł, świetny pomysł. Na przykład możemy się zmierzyć w pływaniu.
Nie, to dobrze wiesz, że to byłoby nie fair, bo, bo ja nie umiem pływać.
<laughs> Wiedziałam, że jestem lepsza od razu na starcie.
Tak? To może zrobimy konkurs w lataniu?
No. No, no ale wymyśliłaś, co ty, przecież nie wiesz, że żaby nie latają? Co to w ogóle za jakieś są pomysły, no.
No to... To może, o! To zrobimy konkurs w bieganiu, która jest szybsza.
Fifi, Fifi, jak możemy zrobić konkurs w bieganiu? Ty znowu po prostu chcesz być nie fair. Przecież ty masz sześć nóg, a ja tylko cztery. To byłoby absolutnie nie fair, żeby się mierzyć w bieganiu, no.
Wiesz co?
No, no.
To... To będziemy się czołgać. Obie mamy brzuchy i będziemy się czołgać.
Dobra. Dobra. Dobra, ja jestem pewna, że dam radę. Dobra, kto pierwszy do końca sceny?
Która, tak, pierwsza do, do końca sceny.
No, no dobra, dobra, no. Ja. Ja.
A, a jak, jak ci ludzie to robią?
No właśnie, nie wiem, nie wiem.
Nie, ja nie, ja, umiesz to?
Posunęłaś się trochę?
Ja nie.
Ja też nic właśnie, ja nie wiem, jak oni to robią, ale nie, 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 nie no, nie, nie, chyba nie, chyba nie, wiesz co?
No, no dobra, ja się chyba nie da rady, bo coś jest nie tak. Nie mamy właściwej techniki.
W tym się nie zmierzymy, wiesz co?
No to w czym, czym się zmierzymy?
Ja mam, ja mam pomysł, wiesz, to musi być jakiś taki, jakiś taki konkurs, wiesz, taki intelektualny, taki, żeby użyć głowy.
Ej, konkurs, w którym się używa głowy.
Użyć głowy do tego, tak, użyć głowy. No, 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 no.
I ej, mój kolega Komar pokazał mi kiedyś taki fajny filmik na YouTubie.
No, no.
Właśnie taki konkurs z użyciem głowy. Zaraz ci pokażę.
Konkurs, okay. No dobrze, dobrze.
Yy, poproszę o, o, patrz. Tak, używają głowy.
No, no widzę.
Tak.
Może nie do końca to miałam na myśli, ale... E, no, widzę.
O, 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 zobacz. I tak się bardzo dobrze składa, że ja w mojej kieszeni mam akurat takie rajstopki. Yy, I mogłybyśmy zrobić taki konkurs, dobra?
No, ale jesteś pewna?
No, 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 tylko ja chyba zdejmę mój hełmik na chwilę.
No dobra, no dobra. To ja muszę chyba zdjąć moje oczy na chwilę.
Dobrze, proszę.
No dobra, no dobra, dobra.
I zaraz zobaczymy, która lepiej używa głowy, wiesz?
No. No dobra, dobra, zaraz zobaczymy, no. No, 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 no. No, no, jesteś gotowa?
Dobra. Tak.
No, uwaga, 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 no.
Poczekaj, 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 poczekaj.
No, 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 już, no.
Jeszcze nie było start.
No, trzy, cztery, start.
A, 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 o ludzie, moje ucho!
Poczekaj, boli mnie nos! Boli mnie nos!
Moje ucho! A, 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 nie, nie, no weź, weź ty, nie!
Trzeba, może przerwa!
Fifi, Fifi, ludzie, a, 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 matko, jak ty wyglądasz?
Przerwa! Przerwa! A zobacz, jaki masz nos!
Boniu, ty jak świnka, wiesz co? Fifi, Fifi, przestań, przestań, słuchaj, co my w ogóle robimy? Zdejmij to. Okropnie wyglądasz, okropnie, o. Aj, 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 aj.
No, to ja nie wiem.
Nie, no nie, nie. Posłuchaj, wiesz co? Ja ci coś powiem. Co my w ogóle, Fifi, robimy?
No, no jak to co, no, patrzymy, która jest lepsza, która jest ważniejsza, no.
Słuchaj. Nie, no właśnie, wiesz co? Ja ci coś powiem. Robimy coś dokładnie odwrotnego, niż powiedział Pan Jezus.
Jak to?
No naprawdę. Jest taka bardzo fajna historia. Myślę, że dzisiaj obydwie powinnyśmy jej posłuchać.
No dobra.
Usiądź sobie.
I tak się zmęczyłam, jak nie wiem co.
Ja też bardzo właśnie, bardzo jestem zmęczona, ale ja myślę, że ta historia może nam dzisiaj naprawdę pomóc, wiesz?
Tak?
W Ewangelii Łukasza w osiemnastym rozdziale czytamy takie słowa.
To dajesz, dajesz.
Uwaga. Dwóch ludzi przyszło do świątyni, żeby się modlić. Jeden faryzeusz, a drugi celnik. Faryzeusz stanął i tak w duszy się modlił. Boże, dziękuję Ci, że nie jestem jak inni ludzie, zdziercy, niesprawiedliwi, cudzołożnicy, albo jak ten celnik. Zachowuję post dwa razy w tygodniu, daję dziesięcinę ze wszystkiego, co nabywam. A celnik stał z daleka i nie śmiał nawet oczu wznieść ku niebu, lecz bił się w piersi, mówiąc: Boże, miej litość dla mnie grzesznika. Powiadam wam, ten odszedł do domu usprawiedliwiony, a nie tamten. Każdy bowiem, kto się wywyższa, będzie poniżony, a kto się uniża, będzie wywyższony. Widzicie, może nie wiecie do końca, kto to był faryzeusz, a kto to był celnik. Ale faryzeusze w czasach Pana Jezusa to byli bardzo, bardzo, bardzo mądrzy, uczeni ludzie. Oni znali bardzo dobrze prawo mojżeszowe i nakładali na ludzi takie obowiązki, że tak trzeba robić, tak i tak postępować, żeby się podobać Panu Bogu. Ale w swoich sercach byli bardzo, bardzo dumni. Ciągle myśleli, że są lepsi. Lepsi od innych ludzi.
A celnicy to byli ludzie, którzy pobierali podatki, ponieważ Izrael był w niewoli wtedy rzymskiej, pod panowaniem Rzymu. I nikt ich nie lubi, słuchajcie, bo nikt nie lubi płacić podatków kogoś, kto nas prześladuje. I bardzo często celnicy to byli ludzie, z którymi nikt nie chciał mieć nic wspólnego. Ludzie nie chcieli przychodzić do nich na kolację, ludzie nie chcieli z nimi rozmawiać, ludzie nie chcieli mieć z nimi nic wspólnego. Byli bardzo nielubiani. I widzicie, podczas tej modlitwy w świątyni faryzeusz, który powinien być przykładem dla innych, co robi? Mówi, no, ja to jestem fajny. Tutaj tak dobrze robię, tak dobrze robię. Nie jestem jak ci inni zdziercy i kłamczuchy. Ja to jestem naprawdę świetny. A co robi celnik? Celnik, wiedząc, że nie jest może najlepszym człowiekiem, w pokorze przychodzi do Boga i mówi: Panie Boże, ja nie jestem godny nawet spojrzeć do Ciebie, ale bądź mi miłościw. My żyjemy, kochani, w czasach, kiedy każdy chce być lepszy od kogoś, w czymkolwiek. Często zdarza się, że, nie wiem, przychodzicie do szkoły i koleżanka <laughs> mówi, no, a ja to mam takie świetne buciki Nike, a ty jakie masz? Albo przychodzi kolega i mówi, no słuchaj, ja to mam po prostu taki zestaw tych kart świetnych związanych z euro, że ty to nigdy takiego nie będziesz miał. Albo ktoś przychodzi i mówi, słuchaj, ja to tak świetnie śpiewam, nikt nie śpiewa tak jak ja, ani ty, ani ty, ani ona. Albo ktoś przychodzi i mówi, no, takiego piłkarza jak ja to ze świecą szukać. Żaden chłopak na obozie nie gra w nogę tak świetnie jak ja. I widzisz, Fifi, a Pan Jezus mówi, że nie o taką postawę mu chodzi. Pan Jezus mówi, że ten, kto się uniża, kto pokornie patrzy na innych i myśli, że inni są ważniejsi od niego, taki człowiek jest usprawiedliwiony. Takiej postawy Pan Bóg od nas oczekuje. W innym miejscu w Piśmie Świętym czytamy taki werset, że człowiek patrzy tylko na to, co ma przed oczami, ale Bóg patrzy na serce, na nasze serce. Nie ma znaczenia, co potrafimy, ile mamy, jakie piękne ubrania, jakie piękne talenty. To jest wszystko dobrze, mieć różne talenty, umiejętności, ale jeżeli w naszym sercu ciągle myślimy, że ja jestem najważniejszy, ja jestem najlepszy, ja jestem przywódcą, ja chcę rządzić innymi, To Pan Bóg z takiego serca wcale się nie cieszy. Pan Bóg chce, żeby każdy z nas, mając różne talenty, umiejętności, zdolności, patrzył na drugiego człowieka i myślał sobie, on jest taki fajny, tak jak dziś mówiły nam papety. Ty jesteś dobry w jednej rzeczy, ale ktoś jest bardzo dobry w drugiej. I to nie jest powód do tego, żeby mówić, że jestem lepszy, jestem ważniejszy, jestem fajniejszy. I myślę, że to jest bardzo, bardzo ważna lekcja dla każdego z nas, bo dziś wszyscy chcą być w czymś najlepsi, najważniejsi i wszyscy chcą ogłaszać światu, że tacy są. A Bóg mówi, ale ja patrzę na serce. Dla mnie ważne jest twoje serce, to co myślisz o drugim człowieku, to jak się do niego odzywasz, to jak go traktujesz. I kiedy myślimy o drugim człowieku jako o ważniejszym od siebie, to zupełnie zmienia się nasze nastawienie do niego. Chcemy wtedy być życzliwi, pomocni, troskliwi. Chcemy pokazywać innym, jak bardzo są ważni dla nas. I o tym właśnie mówi Pan Jezus w tej historii. Widzisz, Fifi, myślę, że trochę dzisiaj się pogubiłyśmy z tą supermocą.
No tak.
Myślę, że jest niesamowita moc, której możemy nauczyć się z tej dzisiejszej lekcji, a ta moc nazywa się pokora. I chciałabym, żebyśmy razem zapamiętali sobie dzisiaj, że jest moc w pokorze, więc każdego dnia traktuj innych jak ważniejszych od siebie. Uwaga, jesteście gotowi głośno powtórzyć wszyscy? Trzy, cztery.
Jest chorze, więc każdego dnia innych jak ważniejszych od siebie.
Jest moc w pokorze, więc każdego dnia traktuj innych jak ważniejszych od siebie. I słuchajcie, chciałabym bardzo, żebyśmy o tym pamiętali. Powiem ci, Fifi, że chyba musimy nad tą mocą popracować, bo nie za bardzo nam ona dzisiaj wyszła.
Chyba tak. Musimy, musimy się jeszcze pouczyć.
No właśnie.
Hmm. Ale zabawa była niezła.
No była, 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 ale widzisz, nie o to chodzi.
No dobra. No dobrze, no to chodź, to się pójdziemy pouczyć.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Chodź za mną. Przecież ja tak naprawdę jestem liderem. No to chodź, chodź za mną, no. To pa!
Pa, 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 pa.
Fly i Phoebe Frog podróżują cały rok. Fifi Fly i Phoebe Frog, podróż z nimi to jest to.